Ba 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 na na Ba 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 na na Ba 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 na na Ba ba Tutaj banan151900 A dziś pokażę wam Jak zrobić generator Kobla Znaczy taki nietypowy O, gdzie to jest? Taki Generator kobla, jakby to powiedzieć na skybloka, bo się itemy nie palą. No nie tracą się właśnie na przykład itemy. Czekajcie. Żeby... Tak. Ok. I potrzebujemy na to... Tak, okej. Okay. Potrzebujemy na to modulca, wodę, wiadro z, wod z wodą, z lawą. Y cztery tłoki. Y Czekajcie. E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No gdzieś tak z 10 redstone'a, trzy repitery i dwie... No i dwie czerwone pochodnie. Ja się dopiero niedawno dowiedziałem, gdzieś tak no, przed chwilą na skyblocku się o tym dowiedziałem, poznałem jakiegoś chłopaka, który właśnie pomógł mi z takim generatorem z kobla i teraz robimy tak i repitery ustawiamy raz, dwa, trzy na trójkę i żeby patrzały się tak w kółko, żeby szły. Tam Wiem, że na sam koniec. Czekajcie, sprawdzę ile to jest. Raz, raz dwa, trzy. Tak, na trójkę. na trójkę. Później kładziemy serią. Kładziemy na, repi, na repi, nad repiterami i tym redstone'em, co dochodzi chodzi do tego. No blo... no. Nie mogę się wysłowić. Eee, blo... no... Brulca. Czekajcie, tak? Nie, co ja robię? Solka. To chyba było tak, jak się nie mylę. A jak się mylę, no to zobaczymy tutaj. Czekajcie. Mi się. A serio? Dobra. No, sorka, że dzisiaj nie mam już prawo do budowania. I postanowiłem, że to nagram, bo ciekawy, no, ciekawy generator i no potrzebny, no, nawet fajny jest na Skybloku i no super jest, no. Bo dropy normalnie się nie, nie ten, nie palą. No, jak coś dropnie, to później się ten, wiecie. Nie podpala i no. I jakby co, to jak już mówiłem, generator. No, ja go nie wymyśliłem. Jakiś chłopak kolega taki. <coughs> I sorry za moją chrypę, Nie wiem czemu. Właśnie gadałem teraz z ziomkami. No i dziewczyną także to nie, już nie ziomek, tylko ziomalka czy jakoś tak, nie wiem, nie znam się dobrze na polskim, tak bardzo, bo wiecie, jak już mówiłem, mieszkam w Niemczech i tu zostanę na stałe, okej, okay. teraz tak, czekajcie, muzykę przyciszymy I trochę wkurza. na wodę, nie wiem, jakoś tak. Po prostu dookoła robimy takie, o. To to ma być o, takie coś i do tego wlewamy wodę, żeby to na pistony leciało. Później tu kładziemy klocka. Klocka. Yy, I już można powiedzieć, że skończyliśmy, bo teraz to tu Lawę do środka, i teraz uważajcie, to, to jest chyba najważniejsze, najważniejszy wóz odcinka. Musicie szybko położyć pochodnie, i ją w tym samym czasie zniszczy. Tak? I mamy generator z Cobblestone. Tylko że coś za szybko jest. Możecie sobie ustawiać szybko tu przez Refitery. Czekajcie, ja zmienię na środkowy. Nie wiem, zobaczcie na no, wszystkie te... Wow! Aha. No to już jest szybsze, także... Um, trójka to chyba tylko działa. Z tego, co ja widzę. Bo na 3, Wtedy będzie, no wiecie, nie za szybki, nie za wolny. I patrzcie, teraz do 12 i tutaj, yy, no ja akurat tak mam na skybloku, że tutaj sobie tak zrobiłem. To nie było tutaj. To było tutaj. Tak sobie bo zrobiłem sobie piętra i to... Jak robicie ten generator do skybloku, musicie go gdzieś tak pod ziemią schować, żeby, wiecie. No podziemiu naprawdę lepiej i jeszcze jeden za wysokie. Że... patrzcie jakby muszą dwa do góry wystawać Ja wam pokażę znaczy ja tak nie mam na skyblocku ale mój kolega ma tak właśnie na wyspie i też to buduje jak wczoraj był odcinek ze SkyBlocka 1, to się będzie dwójka i właśnie to już będziemy chyba mieć budowane. I patrzcie, i teraz sobie tu siedzimy, kopiamy kobla. A dole się coś zrąbało No tak Nie puściłem sygnału. A, najważniejsze. i wszystko pięknie okej okay. i to by było na tyle w tym odcinku subskrybujcie, komentujcie lajkujcie powodzenie na razie